Marek Cudek, Boxing kropka P L, piętnaście minut o boksie. E, tak zapowiadałem dzisiaj e, trzy tematy, a więc zapowiedź walk weekendu, ranking wagi lekkiej e, i, e, i podsumowanie karier Deontaya Wildera i Artura Szpilki, którzy, którzy no, tych karier jeszcze nie zakończyli, ale wydaje mi się, że to jest dobry moment. Mm, e, a więc tak, w weekend, w weekend e, walczą Beterbiev, Brown i, i Zurdo Ramirez z, z Junieskim Gonzalesem w półciężkiej. E, świetna walka w junior średniej Madrimow Soro, Chisora Parker e, w wadze ciężkiej oczywiście i e, Gongora Richards e, też w super średniej. I także w super średniej jest powrót bardzo utalentowanego Kubańczyka Dawida Morela. Są dwie walki kobiece, e, Serrano Gutierrez i Esparza Ortiz. dziewięćdziesiąt pięć procent kibiców zapewne nastawia się głównie na, na rewanż Chisory z Parkerem, e, no i na, na, na kolejną walkę dosyć rzadko oglądanego Artura Beterbijewa, e, który, jak wiemy, wszystkie do, do tej pory swoje walki na pro e, zakończył nokautem. Nawiasem, nawiasem mówiąc, pod filmikiem wrzucę link do filmu, e, filmu rosyjskojęzycznego, dwudziestominutowego filmu o Arturze Beterbijewie. Bardzo polecam. E, najwięcej emocji spodziewam się jednak w dwóch innych walkach. W piątek gala e, popołudniowa transmitowana na D A Z N z, Uz-, z Uzbekistanu i tym razem znacznie lepsi przeciwnicy niż za pierwszym razem dla Uzbeków. Kapitalnie zapowiada się między innymi kapitalnie zapowiada się eliminator W B A Madrimow Soros, e, Michel Soros z Francji, Israel, Israel Madrimow e, z Uzbekistanu, jeden z największych talentów uzbeckiego boksu kontra dwukrotny pretendent do pasa. E, świetne zestawienie stylistyczne, będzie się to oglądać. E, wróci też po nokaucie od Rosado Bektemir Melikuziew, czyli zwany też Bek de Bully. E, w fajnej walce będzie Shahram Gijasow, będzie, będzie Elnur Abduraimow, będzie Hasan Boy Dusmatow, będą też Hołdarow i, i Ruzmietow. Wszystko na D A Z N od szesnastej, walka wieczoru około dziewiętnastej. Druga walka, na którą ostrzę sobie zęby, to starcie Niepozorne starcie Carlosa Gongory, który przyjedzie do Manchesteru i również na D A Z N na undercardzie Parker Chisora zmierzy się z, Le-, z Leronem Richardsem. Carlos Gongora przegrał e, kiedyś w półfinale kwalifikacji olimpijskich z Marcusem Brownem, który, który teraz zmierzy się w sobotnią noc z Arturem Bieterbijewem. Ciężko ręki Carlos Gongora, pamiętamy, dokładnie osiemnastego grudnia, e, rok temu stoczył e, wspaniałą wojnę z Alim Achmedowem, który był faworytem buch-, buchmacherów, miał wygrać, prowadził pierwszą połowę walki, walki, ale Gongora nic sobie z tego nie robił, nic sobie nie robił z jego uderzeń i w dwunastej rundzie dwa potężne podbródkowe dwukrotnie usadziły Achmiedowa na dobre. E, to była kandydatka poważna do walki roku. Na w sobotę ten, ten ciężkoręki Ekwadorczyk będzie walczył z nietypowym, bardzo nietypowym outboxerem. Do tego jest to starcie dwóch mańkutów i trudno przewidzieć, jak, przewidzieć, jak to się zakończy. Ja oczywiście swoje typy wrzucę jak zwykle do konkursu na Twitterze. Teraz obiecane małe podsumowanie karier Wildera i Szpilki. Artur Szpilka po operacji, życzymy powrotu do zdrowia. Mówił ostatnio o, dużo o walkach poza boksem. Deontay Wilder z kolei snuje refleksję o bokserskiej emeryturze. Zdobył pas i sporo pieniążków dla córki. Ostatnio sporo przyjął ciężkich ciosów, no ale też udowodnił, że potrafi przełamać słabości, że ma wielkie serce do walki. Jego, jego, jego walki ekscytują, bo każdy wie, co się stanie, jak Wilder trafi nawet w czoło. W jego, w jego dorobku brakuje wielu walk, ale tylko tej z Joshuą brakuje naprawdę dotkliwie i tylko na nią według mnie naprawdę warto czekać. A tak poza tym wydaje mi się, że nie ma sensu, żeby on kontynuował swoją karierę. Słyszałem, że Władimir Kliczko znów trenuje, ale te opowieści słyszymy każdego roku. Na dziś w grze o pasy są, są tylko y, oczywiście Tyson Fury, Aleksander Usyk i Anthony Joshua. Wilder musi więc czekać, chyba że Fury i Usyk się dogadają. Ich promotorzy zapłacą Joshui czterdzieści milionów odstępnego, a wtedy walka Joshua Wilder byłaby do dogadania i dziś właściwie obaj są w podobnej pozycji. Wilder ma formalnie dwie porażki, A J również. Każdy chce zobaczyć ich walkę. Deontay Wilder ma trzydzieści sześć lat, czterdzieści pięć walk na ringu, jak na dzisiejsze czasy i trzynaście lat na pro, to jest sporo.
No ale Deontay Wilder w pierwszym roku na pro stoczył osiem walk w starym dobrym stylu i od początku był, był ewenementem, bo podobnie jak Edgar Berlanga w zasadzie wszystkich, no prawie wszystkich nokautował w pierwszej rundzie. W pierwszych trzydziestu dwóch walkach nie miał, nie miał okazji przekroczyć czwartej rundy. Większość jego przeciwników to byli, to byli ludzie z dodatnimi bilansami. Kilku, kilku panów wymazał zero z bilansu. No i walka z Bermanem Stivernem o, o pas mistrzowski to była pierwsza walka tak naprawdę Deontaya Wildera na tak długim dystansie, z tak trudnym rywalem jednak poradził sobie. No i punkty przełomowe w jego karierze. Oczywiście wygrana ze Stivernem to po pierwsze, druga obrona pasa z Jeanem Diapa. On mu się mocno dał, Francuz mocno dał mu się we znaki. Wtedy Wilder zrozumiał, że musi mocno uważać na pięściarzy dobrze walczących z bliska, łatwo przechodzącymi do półdystansu. Od tej pory moim zdaniem takich pięściarzy unikał, no chyba że miał wyraźną przewagę e, szybkości. W maju dwa tysiące szesnastego roku miał, miał się bić po walce ze Szpilką. E, miał mieć ekscytującą walkę w Rosji z Saszą Powietkinem, no ale jak wiemy, Powietkin został wtedy przyłapany e, na przekroczeniu stężenia meldonium. Obaj moim zdaniem bardzo na tym stracili, bo, no bo Wilderowi bardzo brakuje takiej, takiej mocnej wygranej e, w bilansie na pewno. Natomiast z kolei Powietkin według mnie był wtedy, miał wtedy spore szanse na wygraną, bo, bo, no, bo był, można powiedzieć, że w sportowym szczycie wtedy, a jego styl no absolutnie no, byłby kolosalnym problemem dla, dla kiepsko czującego się w walce z bliska Deontaya Wildera. Kolejny przełom to fantastyczne zwycięstwo e, e, z Luisem Ortizem i tu trzeba podkreślić, że Wilder był pierwszym pięściarzem z elity, który, który no, wyszedł do starszawego, ale bardzo groźnego kubańskiego pięściarza. Były kłopoty, były problemy w półdystansie, no ale ostatecznie Wilder zrobił co trzeba. Wreszcie zbyt pewny siebie wyszedł do wracającego po, z odwyku Tysona Fury'ego. No i wszyscy wiemy, jak szokująco bezradny był wtedy Wilder. Trzeba jednak trzy razy podkreślić, że u niejednego sędziego Fury po prostu nie zdążyłby dojść do siebie. No i Wilder wtedy oczywiście wygrałby tę walkę, Fury zostałby wyliczony. Tyson Fury okazał się jego pułapką, o dwa kolejne rewanże były no, dla nas epickie, ale Wildera kosztowały sporo zdrowia. Bronze Bomber mm, jednak w trzeciej walce odbudował nadwątloną reputację i, no i odzyskał szacunek. Artur Szpilka. E, Artur Szpilka zaledwie trzydzieści dwa lata dzisiaj, dwadzieścia dziewięć walk. Nie wszyscy pamiętają, ale Szpilka nie tylko zdobył wicemistrzostwo Europy kadetów i Mistrzostwo Unii Europejskiej, ale, ale w Mistrzostwach Polski juniorów wygrał wszystkie walki przed czasem. Walczył wtedy w półciężkiej do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Potem było Mistrzostwo Polski seniorów. No jak na nasze warunki to był naprawdę duży talent. No i te punkty przełomowe. No więc tak, po pierwsze wakacje w sanatorium. E, e, po nich Szpilka wyszedł jako upasiony ciężki, no i to miało swoje konsekwencje na całą karierę. Myślmy, gdyby nie było przejścia do ciężkiej, to z jednej strony Szpilka nie odniósłby życiowego sukcesu, jakim była wygrana z Tomaszem Adamkiem. Nie, nieważne, że źle przygotowanym, to na pewno był, był, jest najważniejsze nazwisko w jego, w jego rekordzie. Z drugiej strony przejście do ciężkiej naturalnie zminimalizowało szanse Szpilki na odniesienie poważnego sukcesu. No i tu się zgadzam zdecydowanie z promotorem Andrzejem Wasilewskim, że, że Szpilka w cruiser po prostu miał zdecydowanie większe szanse na, na sportowy sukces. Sukces. W ciężkiej no, była wielka popularność na pewno. Było wyzwanie przez internet Bryanta Jenningsa i sromotna porażka. Były pełne emocje walki z, walki z Mike'iem Mollo, który był jednak pięściarzem jednak już wtedy trzeciej kategorii, bym powiedział. Bardzo dobra walka z Tomaszem Adamkiem. Bardzo dobra przede wszystkim dla Artura. E, bardzo dobra walka z Deontayem Wilderem, jednak no, zakończona, jak wiemy, cięż, ciężkim nokautem, który tak naprawdę zakończył poważną karierę Szpilki. E, potem były dwa przysłowiowe gwoździe do, do, do trumny, upokarzająca przegrana z Adamem Kownackim, dla wielu zaskakująca. No i wreszcie spodziewana porażka w pierwszej rundzie z Łukaszem Różańskim. Top dziesięć wagi lekkiej. Poza top dziesięć mam bardzo fajną grupkę, mieszankę doświadczenia i młodości, dwóch panów z Dominikany, dwóch Meksykanów, Amerykanin, Japończyk, Brytyjczyk, Mikel Rivera, Rolly Romero, Lee Selby z Wielkiej Brytanii, Masayoshi Nakatani. Więc to jest taka, można powiedzieć, poczekalnia, to są ludzie poza, poza top dziesięć, którzy albo w niej byli, albo dopiero będą. Tu raczej nie ma kontrowersji. No i teraz tak, Javier Fortuna jest według mnie na dziś na wyrost w różnych dziesiątkach. Waga lekka jest najmocniejszą dywizją e, obok junior koguciej, e, półśredniej i, i, no i może junior średniej, czyli sto piętnaście, sto trzydzieści pięć funtów, sto czterdzieści siedem i sto pięćdziesiąt cztery. Waga lekka, e, no to jest, jak wiemy, klasyczna dywizja, to są głośne nazwiska, e, spora popularność, Topowe młode talenty. Na Fortuna przegrał jednak z niezłym mistrzem junior lekkiej, z Jojo Diazem i tak naprawdę mm, brakuje mu w wadze lekkiej dużych nazwisk w bilansie. Liczę, że w przyszłości, nie tak, nie tak, nie tak dalekiej, nie tak odległej, do lekkiej wejdzie duży i kapitalnie utalentowany Shakur Stevenson, a na dziś w poczekalni, do, w poczekalni top dziesięć lądują em, były mistrz wagi junior lekkiej Miguel Berchelt, który niedawno przedłużył kontrakt e, z Top Rank, no i szykuje się do zmiany kategorii, ma walczyć w lekkiej. Z pewnością nie można go tam skreślać. E, no wiemy, Diaz sobie świetnie radził, myślę, że, że, że Berchelt też będzie miał swoje atuty. E, oprócz niego oczywiście e, William Zepeda, dziewięćdziesiąt dwa procent nokautów, no to musi robić wrażenie. Czekam na prawdziwy test Zepedy, no on ma świetne warunki, piorunujący cios. Ciekawe, kto pierwszy z top dziesięć podejmie takie wyzwanie walki z Williamem Zepedą. Dziesiąte miejsce Isaac Cruz. No właśnie, obejrzałbym walkę Cruz-Zepeda, spokojnie można by ich też zamienić miejscami. Dobry występ Isaaca Cruza z Tankiem Davisem, nieważne, że kontuzjowanym. E, widać było po prostu dobrą taktykę, dobry boks, mimo, mimo ograniczeń, e, to jest nieduży pięściarz, to jest bardzo twardy zawodnik i, i jak na razie wydaje mi się, że, że tutaj e, dziesiąte miejsce bez żadnych kontrowersji. Dziewią-, dziewiąte miejsce Richard Commey, e, ósme e, Joseph Diaz junior. Nad podziw dobre wejście do lekkiej, wygrana z Fortuną, e, nie unika nikogo, nie daje sobie zrobić krzywdy, bardzo solidny pięściarz. Jorge Linares. Diaz ma dobre, cenne zwycięstwo z Javierem Fortuną. Obaj z Linaresem przegrali z Haneyem. Wydaje mi się, że Linares wypadł jednak troszkę lepiej, ale z drugiej strony dużo, dużo tu zależało od Haneya, który, który od niedawna wspomaga się trenerem Benem Davisonem. Myślę, że to ostatnie podrygi Wenezuelczyka już w czołówce, no ale na razie w uznaniu za <laughs> całokształt miejsce siódme. Miejsce szóste Ryan Garcia. Piękna wygrana na początku roku, nie można o tym zapomnieć. To nie było tak dawno. Wygrana z Luke'em Campbellem oczywiście. Teraz długa przerwa, patrząc ogólnie na wszystko, na jego możliwości, na wygraną na, nad Campbellem miejsce szóste. Miejsce piąte Gervonta Davis i, i tu też można by spokojnie ich zamienić miejscami. W lekkiej, w lekkiej Davis wiele nie zrobił. No oczywiście jest to zwycięstwo z Cruzem, które, które się oczywiście się liczy. Wydaje mi się, że zwycięstwo Garcia przed czasem nad Campbellem jest nawet minimalnie cenniejsze. No ale doceniam ogólną aktywność Tanka, dobre zwycięstwa także w wyższej dywizji nad, nad Marią Barriosem.
Wydaje mi się, że potencjał z Garcią mają porównywalny. Miejsce czwarte Devin Haney, krytykowany przez wielu pięściarzy, przez niektórych fanów, wręcz niezbyt lubiany, no ale wiele elementów w jego boksie to jest, to bym powiedział, że to jest bardzo wysoki poziom. Trudno go trafić, bardzo dobre statystyki, e, przede wszystkim e, celnych uderzeń, jest, jest najmłodszym obok Ryana Garcia pięściarzem w czołówce. Dwie bardzo dobre wygrane w tym roku z Linaresem i z Diazem. Musi być miejsce co najmniej czwarte. Teofimo Lopez, no wiadomo, że walka z Kambososem totalnie mu nie wyszła, walkę zawalił, nie był do końca zdrów. Z Łomaczenką wygrał w wspaniałym stylu, Commey zgnieciony, z Nakatanim, no Nakatani do przodu. Gdzieś, gdzieś się Teo zagubił i bardzo możliwe, że po prostu będzie się już odkuwał w wyższej kategorii, bo ewidentnie w lekkiej się męczy. Miejsce trzecie Teofimo Lopez, drugie miejsce Wasia, Wasyl Łomaczenko oczywiście. Niektórzy już z powrotem umieszczają go na jedynce, no ale wydaje mi się, że to, to lekką przesadą, bo jednak walkę z Lopezem przegrał wyraźnie, rewanżu nie dostał. Teraz szedł jak gdyby po, po śladami Lopeza, czyli, czyli wygrana z Nakatanim, wygrana z Commeyem. Piękne, zdecydowane wygrane. Cały czas jestem jednak bardzo ciekaw, jak wypadłby no, dojrzały już powiedzmy, w, uwzględniając też jego karierę w boksie olimpijskim, dojrzały Łomaczenko, jak wypadłby z kimś no, młodym i jednak bardzo szybkim. To przy całej jego dojrzałości jestem bardzo ciekaw takiego zestawienia, zarówno z, z Davidem Haneyem, jak i Ryanem Garcią, z kimś, kto ma bardzo dobre warunki i podobnie jak, jak Lopez potrafi uderzyć, ma odpowiednią szybkość, by, by po prostu no, tego, tego Łomaczenkę jednak trochę, trochę przestraszyć. Słyszałem argumenty, że to śmieszne mówić o Łomie, że nie jest prawdziwym lekkim, skoro na drugich swoich zwycięskich igrzyskach olimpijskich walczył w lekkiej, no a w ringu potrafił przepychać Commeya. No moim zdaniem co innego, co innego umiejętności mm, zapaśnicze, przepchnięcie w odpowiednim momencie e, większego rywala, zupełnie co innego siła uderzenia. No Łoma odbił się jednak trochę od Lopeza. Bardzo możliwe, że rewanż by wygrał, ale na razie póki co Pazi miejsce pierwsze w naszym rankingu musi sobie po prostu wywalczyć w ringu. Miejsce pierwsze, no wiadomo kto. George Kambosos junior Krótko, pokonał samca alfa, największego wilka w stadzie. Koniec, kropka. Dziś jest numerem jeden. Marek Cudek, piętnaście minut o boksie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!